Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, nazywam się Marek Szofer, jestem dyrektorem hotelu Focus Premium przy ulicy Bernardyńskiej trzynaście. Mam ogromny zaszczyt i przyjemność zaprosić Państwa do środka i pochwalić się naszym nowym obiektem. Nasz najnowszy hotel przy ulicy Bernardyńskiej trzynaście w Bydgoszczy, należący do spółki Focus Hotels S A, która to należy do grupy kapitałowej Immobile, został bardzo fajnie przyjęty przez naszych gości, zarówno przez mieszkańców Bydgoszczy, którzy korzystają z naszej restauracji, jak również z gości, którzy przyjeżdżają do Polski zarówno turystycznie, jak i biznesowo. Widzimy to po obłożeniu i po opiniach gości, którzy są niezwykle zadowoleni. Przed nami recepcja z barem dostępnym przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, z obsługą kelnerską, jak również barmańską. Również w tej części znajduje się nasza restauracja dla gości hotelowych, ale też dla mieszkańców Bydgoszczy, którzy często korzystają z naszych usług. Restauracja bardzo fajna, zlokalizowana, tak jak Państwo widzicie, na parterze, z dostępem do baru, z małą strefą, z widokiem na Brdę. Trzy sale konferencyjne przed nami. Sala Młyńska, sala Kujawska, sala Spichrzowa. Nazewnictwo nawiązuje do naszych bydgoskich tradycji. Sale przygotowane kompleksowo, klimatyzowane, z nagłośnieniem, z oświetleniem, współdzielone, także naprawdę bardzo fajne spotkania biznesowe czy to prywatne możemy sobie na tych salach przygotowywać, ponieważ organizujemy również różnego rodzaju imprezy okolicznościowe. Przed nami korytarz, część hotelowa. Tędy możemy sobie podejść do windy i możemy zejść również do naszego mini fitnessu, do naszej strefy fitness. Nasz hotel przy ulicy Bernardyńskiej trzynaście to dziesięć pięter, osiemdziesiąt osiem pokoi, przepiękny widok na Brdę. Pozwólcie Państwo, zaproszę Was, żebyśmy zobaczyli, jak ładnie to wygląda. Mam przyjemność pokazać Państwu nasze pokoje w tym nowym, pięknym hotelu. Pokoje standardowe oraz pokoje premium o podwyższonym standardzie.